Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Moje piękno i siła wewnętrzna przyciągają pozytywne zmiany.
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 Jestem pełna energii i gotowa podbić świat.
Jestem pełna energii i gotowa podbić świat.
Jestem pełna energii i gotowa, by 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 podbić świat.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości do rozwoju.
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 Jestem silna, pewna siebie i zdeterminowana.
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 Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Moja pewność siebie jest niezachwiana i nieustannie rośnie.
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 Przyciągam obfitość, szczęście i miłość do swojego życia.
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 Jestem autentyczna i wierna sobie w każdej sytuacji.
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 Moje życie jest pełne radości, miłości i spełnienia.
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 Jestem magnesem na pozytywne energie i wspaniałe doświadczenia.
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 Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Z odwagą i determinacją stawiam czoła każdemu wyzwaniu.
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 Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i Pozytywność.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Jestem nie do zatrzymania i osiągam wszystko, co sobie postanowię.
Moje piękno i siła wewnętrzna przyciągają pozytywne zmiany.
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 Jestem pełna energii i gotowa podbić świat.
Jestem pełna energii i gotowa podbić świat.
Jestem pełna energii i gotowa, by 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 podbić świat.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Moje marzenia i cele są w zasięgu mojej ręki.
Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości do rozwoju.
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 Jestem silna, pewna siebie i zdeterminowana.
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 Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Zasługuję na sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Moja pewność siebie jest niezachwiana i nieustannie rośnie.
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 Przyciągam obfitość, szczęście i miłość do swojego życia.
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 Jestem autentyczna i wierna sobie w każdej sytuacji.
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 Moje życie jest pełne radości, miłości i spełnienia.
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 Jestem magnesem na pozytywne energie i wspaniałe doświadczenia.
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 Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Moja samoocena jest wysoka i niezależna od opinii innych.
Z odwagą i determinacją stawiam czoła każdemu wyzwaniu.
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 Z odwagą i determinacją stawiam czoła każdemu Wyzwania.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Jestem otwarta na wszystkie dobrodziejstwa, które oferuje mi życie.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Moje wewnętrzne światło promieniuje na zewnątrz, przyciągając piękno i pozytywność.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Jestem silniejsza i bardziej pewna siebie z każdym dniem.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Moje myśli i emocje wspierają mój rozwój i sukces.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.
Każdego dnia jestem coraz bardziej zadowolona z siebie i ze swojego życia.